To jest wieczór, który przywraca wiarę w żużel, w sport będący emanacją społecznych oczekiwań i potrzeb. Wieczór dowodzący, że mecz może być wydarzeniem integrującym i formującym. Toruń jest od 2 tygodni innym miejscem, miastem opętanym czarnym sportem, przepełnionym nadzieją i ufnością, dumnym ze swojej drużyny. W Lublinie ten stan uniesienia trwa od lat, a dziś dojdzie do pierwszego aktu finałowego spektaklu starcia marzeń, ambicji i aspiracji. Ktoś, kto projektował Motoarenę, czynił to z myślą o takich wydarzeniach. Żużlowa Metropolitan Opera i najważniejsze toruńskie planetarium wita. Dziś przy czystym niebie będziemy z zapartym tchem obserwować gwiazdy. Wielki finał PGE Ekstraligi 2025. PRES Grupa Deweloperska Toruń, ORLEN Oil Motor Lublin. Na taniec gigantów zapraszają Państwa i Tomasz Dryła.
Patryk Malitowski.
Kończymy pierwszą serię. Duchiński, Cierniak, Lambert, Przyjemski, Duchiński, co to jest za start? Świetnie także Lambert zostaje na zewnętrznej, Przyjemski jak rower w pokrzywach, a teraz jeszcze Lambert zdecydowanie pod Cierniaka i utrzymał to na podwójnym, jedzie Toruń, ale w jakiej konstelacji? Mikołaj Duchiński na prowadzeniu, znowu problemy zawodników gości na łukach, znowu nie są w stanie płynnie ich pokonywać, rezygnuje już z dalszej jazdy Przyjemski. Co tu się dzieje? Na prowadzeniu Mikołaj Duchiński, za nim Robert Lambert. Jego zadanie jest oczywiste: powstrzymywać ewentualne ataki, nie pchać się do przodu, mieć cały czas za plecami Mateusza Cierniaka. Na podwójnym wjeżdżają w ostatnie okrążenie zawodnicy gospodarzy. Bohaterem już teraz będzie Mikołaj Duchiński. No, podbił dzisiaj pasy, tynk na Motoarenie pęka, 5-1 dla gospodarzy. Coś niesamowitego, 16-8. Takim wynikiem kończy się pierwsza seria. Absolutnym bohaterem tego spotkania Mikołaj Duchiński.
No i to jest właśnie to, o czym mówiliśmy przed tym wyścigiem. No pierwsze pole, świetny start, ale jeździecko też bardzo dobrze. Jechał tak, jak trzeba było jechać. Wiadomo, troszkę wolniejszy od Roberta Lamberta, więc to zadanie Robert miał może nie najtrudniejsze, bo zanim jadący Mateusz Cierniak też nie stawiał mocnych warunków. Dosyć wolny motocykl Mateusza Cierniaka.
I zaczynamy drugą. Kwiech, Kubera, Mikkelsen, Zmarzlik, taśma już w górze. Świetna reakcja Kwiecha, zostaje Kubera. Mikkelsen zdecydowanie wychodzi na prowadzeniu i znowu Zmarzlik w pościgu, zanim ta pogoń będzie krótsza niż w pierwszym ich starciu. Zmarzlik jedzie kosmos, zanim Mikkelsen bardzo daleko z tyłu Dominik Kubera. Jeszcze Mikkelsen będzie starał się dopaść Bartosza Zmarzlika. Kwiech przed Kuberą. Kubera teraz zmniejsza dystans do Czecha, już raz się ścigali, a z Mikkelsenem Kubera w tym roku ścigał się 4 razy i 4 razy lepszy był Duńczyk. Będzie zaraz 5-0 dla niego. Zmarzlik z Mikkelsenem ma bardzo dodatni bilans. Teraz Kwiech Kubera wykorzystuje moment zawahania i niepewności Jana Kwiecha. Dominik Kubera wjeżdża przed niego, a to znaczy, że pierwszy raz w tym meczu na prowadzeniu biegowym goście z Lublina. Bartosz Zmarzlik po drugie indywidualne zwycięstwo. Dominik Kubera także kalka z pierwszej serii wymęczył na dystansie punkt na Kwiechu, ale to jest odpowiedź mistrzów Polski 4-2 dla ORLEN Oil Motoru Lublin. Zmarzlik z czwartego pola 2,97.
No niesamowite jest to, co robi Bartosz Zmarzlik. Można było się tego spodziewać. No, sześciokrotny indywidualny mistrz świata. Mikkel Mikkelsen na pewno będzie niepocieszony. Drugi raz Bartosz Zmarzlik, drugi raz wchodzi pod łokieć, robi długą prostą i odjeżdża. Mimo tego, że Mikkel Mikkelsen wygląda na szybkiego zawodnika, ale no ma przeciwko sobie zawodnika, który jest jeszcze szybszy.
I Bartosz Zmarzlik i Patryk Dudek. Żaden z nich dzisiaj jeszcze nie był pokonany. Kogoś to spotka. Pytanie kogo? Bańbor świetnie wystartował. Dobrze Zmarzlik, ale Dudek chce go oszukać. Nie zostawił miejsca. Zrobił to z chirurgiczną precyzją. Dudek jest niesamowity. Dudek w tej zieleni jest jak ufoludek. Na prowadzeniu Patryk Dudek, Lambert przed Bartoszem Bańborem, a Zmarzlik próbuje nie stracić dystansu do Patryka Dudka, ale traci. Dudek nie popełnia błędów. Dudek robi wszystko na milimetry i robi to perfekcyjnie. Jedzie po drugie indywidualne zwycięstwo. Zmarzlik tuż za nim. Jeśli tylko Dudek popełni błąd, to on go wykorzysta, ale teraz jak bardzo podjechał, kiedy Zmarzlik nadziewał się na tylne koło Dudka. Robert Lambert i przez trzecie pole atakuje Brytyjczyk mistrza świata. Wiedział już Zmarzlik, że koniec zabawy z Patrykiem Dudkiem. Trzeba zamykać krawężnik przed Robertem Lambertem. Wygrywa Toruń wyścig, w którym miał za rywala Bartosza Zmarzlika. Patryk Dudek superstar. 3 punkty, Zmarzlik 2, punkt Roberta Lamberta bez punktu Bartosz Bańbor. Start dla gości z Lublina, ale rozegranie pierwszego łuku zdecydowanie na korzyść gospodarzy. Patryk Dudek 3-3.
Kilka razy w tym sezonie przyśni się Bartkowi Patryk Dudek. Najpierw indywidualne Mistrzostwo Polski, które Patryk Dudek wywalczył, a o które tak dzielnie do samego końca walczył Bartosz Zmarzlik. Teraz walka o drużynowe Mistrzostwo Polski. Górą w pierwszym starciu Patryk Dudek. Bardzo dobra, przemyślana akcja, właśnie wzorem tego, co robił Bartek z Mikkelem Michelsenem. Tak teraz Patryk Dudek wykorzystał to, że jest w tym sezonie bardzo szybki.
Bańbor, Kwiech, Zmarzlik, Mikkelsen. Taśma w górze, dobrze Bańbor, dobrze Zmarzlik, Mikkelsen będzie przycinał Zmarzlik, właściwie tego motocykla nie wyłamał, Mikkelsen melduje się przed jego nosem, czy jednak Zmarzlik wypchnięty na tę szeroką poradzi sobie z Duńczykiem po raz trzeci dzisiaj, jest po raz trzeci przed nim w tym spotkaniu. Mikkelsen drugi, Kwiech na trzeciej pozycji, Bartosz Bańbor zamyka stawkę, a Bartosz Zmarzlik jest z przodu po trzecie indywidualne zwycięstwo. Najlepsza średnia ligi, najwięcej punktów i wygranych wyścigów. Ten już, jeśli tak się skończy, będzie 57. zwycięstwem z 77 wyścigów. Jedzie na średniej 2,63 Bartosz Zmarzlik w tym roku. Nikt mu już tutaj nie zagrozi. Niesamowita prędkość, niesamowita dominacja i pierwsze zwycięstwo z trzeciego pola. Bartosz Zmarzlik, 3 remisy w tej serii, nadal jedynym, który wygrywa indywidualnie po stronie gości. Sześciokrotny mistrz świata Bartosz Zmarzlik.
No można powiedzieć, że niesamowitego pecha ma dzisiaj Mikkel Michelsen, trafiając trzy razy na Bartosza Zmarzlika. Po raz trzeci nie udało się go pokonać, tylko Patryk Dudek był w stanie tego dokonać, więc Mikkel Michelsen na pewno będzie niepocieszony. Patrzę teraz z naszego stanowiska w oddali boks Mikkela Michelsena. Był tam taki gest głową, gdzieś tam rzucił tą lewą ręką ze zdenerwowania, tak? Robert Lambert po ostatnim nieudanym wyścigu. Na pewno ciężkie zadanie przed Bartkiem Zmarzlikiem, ale poziom tutaj adrenaliny wśród Torunian jest na pewno na tyle wysoki, że będą w stanie postawić się.
Lambert, Zmarzlik, Sajfutdinow, o, na podwójnym wyjdą gospodarze, to już jest knockout Kubera przed Sajfutdinowa. Zmarzlik w opałach na prowadzeniu Robert Lambert, wielki speedway nas tu czeka, poleciał po płocie, Emil Sajfutdinow wjechał mu przed nos Zmarzlik, Sajfutdinow krawężnik, Zmarzlik zostaje ostatni, Kubera goni Roberta Lamberta, fantastyczny wyścig, ale znowu prowadzą gospodarze, znowu są na drodze do tego, by powiększać przewagę. Robert Lambert z przodu, za nim Dominik Kubera, Emil, który już dzisiaj ten atak wykonał razy kilka Znowu próbuje swojego patentu. Zmarzlik jedzie na ostatniej pozycji. Takie rzeczy normalnie się nie dzieją. Lambert już chyba bezpieczny. Dominik Kubera robi wszystko, żeby utrzymać Sajfutdinowa za sobą. Jak on to łatwo zrobił. Jeszcze jedna rekontra Kubery. Jeszcze Sajfutdinow szeroko chce z tego skorzystać. Zmarzlik nie da rady. Lambert pierwszy, drugi Kubera. Znowu Toruń odskakuje. Wielkie, wielkie rzeczy robią gospodarze. To już jest knockout. 47-31.
Ze trzy razy Emil Sajfutdinow dwoma kołami praktycznie po dmuchanej bandzie. No widać, jak niezwykle zmotywowani są zawodnicy z Torunia, jak szybcy są przede wszystkim. No Bartosz Zmarzlik tutaj, można powiedzieć, nie miał nic do powiedzenia. Robert Lambert, tak jak mówiłem, po tym słabszym wyścigu, gdzie przywozi 0, teraz jest trójka. Zdecydował, że będzie czuł się lepiej na tym nowym motocyklu, a być może w tamtym wydarzyło się coś, co uniemożliwiało skuteczną rywalizację.
Ale to nieważne, liczy się skala tego. Kubera, Lambert, Holder, Sajfutdinow. Jak wyjdą z pierwszego łuku, Sajfutdinow rozpędza się bardzo mocno, trochę zamknięty przez Holdera. Kubera na prowadzeniu, Lambert w pościgu za nim, Holder bliżej krawężnika, a rozpędza się Sajfutdinow i on już wie, co chce zrobić i on już wie, na co tę jego furę stać, ale jeszcze obronił się Jack Holder. No to pika Emila Sajfutdinowa, ależ pojechali na żyletki. Bark, bark, ale to był krótki bark. Wyprzedził Emil Sajfutdinow Jacka Holdera z przodu cały czas Dominik Kubera nękany i naciskany przez Roberta Lamberta. Jedzie po swoje pierwsze ewentualne indywidualne zwycięstwo w tym meczu. Najbardziej doświadczony w wyścigach play-off i finałach zawodnik w tej stawce, ale strasznie go kąsa i nęka Robert Lambert, jednak zwycięży Dominik Kubera przed Lambertem i Sajfutdinowem 3-3 w wyścigu 14. Drugi z zawodników gości wygrywa wyścig dopiero w nominowanym.
3-3, a to oznacza, że cały czas zostaje 16 punktów. Ostatni wyścig zadecyduje tak naprawdę o rozmiarze tego, jaką zaliczką pojedzie Toruń do Lublina, jaką Lublin będzie musiało straty odrobić na swoim torze w rewanżu.
Zatrybiła młodzież, kiedy trzeba było, a jak nam się wydawało, że jednak jest o wiele mniej doświadczona, to odpaliła w meczu o największym ciężarze gatunkowym. To jest absolutnie fenomenalny wieczór dla Torunia.